W tym filmie wymienię 30 popularnych błędów w projektowaniu kuchni, które popełniają inni, ale nie Ty, bo obejrzysz ten film do końca, wszystko zapamiętasz i będziesz uczyć się na błędach innych osób, amatorów i projektantów. Wiele modeli lodówek umożliwia przełożenie zawiasów w drzwiach i zmianę kierunku ich otwierania. Jednak na rynku nadal można znaleźć modele, które nie oferują takiej opcji. Podczas wyboru lodówki ludzie często zwracają uwagę na funkcje takie jak system no frost, pojemność czy głośność, ale nie myślą o możliwości zmiany kierunku otwierania drzwi. Jest to szczególnie ważne, gdy lodówka stoi blisko ściany. Jeśli drzwi otwierają się w stronę ściany, osoba korzystająca z lodówki może zostać uwięziona pomiędzy drzwiami a ścianą, co zmusza ją do ciągłego obchodzenia drzwi z jedzeniem czy garnkami, co jest niewygodne. Jeśli masz taką sytuację, sprawdź, czy możesz po prostu przełożyć drzwi. To może sprawić, że korzystanie z lodówki stanie się bardziej komfortowe. Warto też pamiętać, że nawet jeśli lodówka otwiera się w wygodnym kierunku, ale stoi zbyt blisko ściany, szuflady zamrażarki lub na warzywa mogą się nie wysuwać. W opisie technicznym lodówki zazwyczaj znajduje się informacja o kącie otwarcia drzwi potrzebnym do pełnego korzystania ze wszystkich funkcji. Wiele osób unika lodówek do zabudowy, ponieważ mają one mniejszą pojemność niż modele wolnostojące. W związku z tym często tworzą zestaw kuchenny wokół lodówki wolnostojącej, aby zminimalizować straty estetyczne, jednocześnie starając się zachować większą pojemność. Takie podejście jednak może szkodzić urządzeniu. Wokół lodówki wolnostojącej powinny znajdować się szczeliny umożliwiające dobrą cyrkulację powietrza, zazwyczaj wynoszące 10-15 cm. Warto jednak sprawdzić dokładne wymagania w opisie technicznym lodówek dostępnych w Twoim mieście. Ignorowanie tych zaleceń może prowadzić do przegrzewania się urządzenia lub przyspieszonego zużycia. Aby zrozumieć, co oznacza za wysoko, wyobraź sobie, jak wsypujesz do niego ziarna. Niektóre osoby muszą w tym celu stanąć na krześle, ponieważ pojemnik na ziarna znajduje się na górze. Uchwyt frezowany może być zaprojektowany w sposób, który sprawia, że jest niewygodny w użyciu. Niektórym osobom otwieranie lepkich urządzeń, takich jak lodówki czy zamrażarki, może sprawiać trudność, gdy chwytają za takie frezy. Jeśli coś jest dla Ciebie niewygodne, w takich miejscach mogą pojawić się uszkodzenia, ponieważ palce mogą się ześlizgnąć, a w końcu możesz coś zeskrobać paznokciem. Dlatego, jak w przypadku innych niestandardowych rozwiązań, warto wypróbować je osobiście w salonach przed złożeniem zamówienia. Choć czasem decyzja o zastosowaniu uchwytów wpuszczanych podejmowana jest ze względów ekonomicznych, ponieważ są tańsze od profili metalowych, to metalowe profile są zazwyczaj wygodniejsze w użytkowaniu. Ograniczenie możliwości wysuwania wąskich szafek dolnych i sekcji sprawia, że dotarcie do tylnej części półek, szczególnie w szafkach o głębokości 60 cm, staje się trudne. Choć wysuwane elementy są droższe, to ich koszt nie jest wyższy niż koszt całej zabudowy, a zdecydowanie zwiększa komfort użytkowania. Kolejnym poważnym błędem w projektowaniu kuchni jest umiejscowienie zmywarki pomiędzy zlewem a przyłączem wody, zwłaszcza gdy rury doprowadzające wodę biegną wzdłuż ściany. Jeśli głębokość kuchni nie została zwiększona, zmywarka będzie ściśnięta przy ścianie, co uniemożliwi zainstalowanie za nią jakichkolwiek rur, chyba że zostaną one wpuszczone w ścianę. Wprowadzenie ich w tym miejscu bywa jednak bardzo trudne, a w niektórych przypadkach wręcz niemożliwe. I projektanci, i amatorzy często wpadają w tę pułapkę i mogą przeoczyć ten aspekt w trakcie pracy, ale dostrzegają go dopiero, gdy jest już za późno. Dlatego jeśli masz wątpliwości co do rozmieszczenia oświetlenia, warto wybrać rozwiązanie płaskie, które nie przekracza centymetr wysokości, lub zdecydować się na oświetlenie podtynkowe w kuchni. Czasami projektanci zostawiają zbyt mało przestrzeni blatu roboczego lub całkowicie ignorują odpowiednią odległość między zlewem a kuchenką, zbliżając wodę do płomienia. W efekcie okazuje się, że niczego nie da się wygodnie zrobić. Nie ma miejsca, żeby wytrzeć umytych naczyń albo pokroić na przykład warzyw. Dobrze zaplanowany układ kuchni powinien zapewniać wystarczającą przestrzeń do swobodnego wykonywania codziennych czynności. Gniazdo powinno znajdować się w sąsiedniej szafce. Przy standardowej głębokości szafek może po prostu zabraknąć miejsca za zmywarką, co utrudni dostęp do gniazdka. W sytuacji awaryjnej łatwiej jest także wyłączyć zasilanie urządzenia, gdy gniazdko jest umieszczone w bardziej dostępnym miejscu. Często zdarza się, że instalatorzy montują je bez konsultacji z klientem, kierując się jedynie własnym doświadczeniem lub działając w pośpiechu. W rezultacie gniazdka mogą nie pasować do układu mebli, co prowadzi do konieczności późniejszego dostosowywania szafek, np. ich przecinania, co jest dość powszechnym, ale niepożądanym rozwiązaniem. Nawet niewielkie odchylenie o kilka centymetrów może powodować poważne problemy. Gniazdko może znaleźć się na dnie szafki lub pomiędzy nimi, co utrudni korzystanie z niego. Takie sytuacje mogą prowadzić do konieczności robienia nieestetycznych wycięć w meblach, które psują estetykę kuchni, emitują nieprzyjemny zapach ściętej płyty wiórowej i sprawiają, że cała kuchnia od pierwszego dnia traci na atrakcyjności, niszcząc poczucie harmonii i spokoju. Aby uniknąć tych problemów, warto dokładnie zaplanować rozmieszczenie gniazdek jeszcze przed montażem mebli. Wiele osób, zdając sobie sprawę z ograniczeń narożnych układów kuchni, stara się poprawić ich funkcjonalność, instalując trapezowe szafki. Zakładają, że podział kąta 90 stopni na dwa razy po 45 stopni ułatwi dostęp do zlewu i poprawi wygodę pracy. Jednak w praktyce korzystanie z takiej szafki jest mało wygodne. Dostanie się do najdalszych zakamarków tej szafki jest trudne i wymaga niemal akrobatycznej zwinności, co sprawia, że szafka ta często staje się miejscem, gdzie odkłada się rzeczy na później, które zostają zapomniane aż do momentu zmiany właściciela domu. Kolejnym błędem w przypadku narożnych układów kuchni jest umieszczenie Zlewu i płyty kuchennej zbyt blisko siebie, prostopadle w pobliżu narożnika. Taki układ ogranicza przestrzeń roboczą i utrudnia swobodne korzystanie z kuchni. Aby uniknąć tych problemów, warto dokładnie przemyśleć układ kuchni, wybierając rozwiązania, które są zarówno funkcjonalne, jak i wygodne w codziennym użytkowaniu. Zlew umieszczony zbyt blisko płyty kuchennej to poważny błąd projektowy, który może negatywnie wpłynąć na komfort i bezpieczeństwo pracy w kuchni. W takiej sytuacji podczas korzystania ze zlewu istnieje ryzyko przypadkowego poparzenia rąk o gorące patelnie czy garnki znajdujące się na włączonej płycie. Niedostateczne uwzględnienie przestrzeni na zasłony przy projektowaniu kuchni może być poważnym błędem. Jeśli nie zostawi się wystarczającej odległości od ściany, zasłony mogą opierać się na meblach kuchennych lub nachodzić na sąsiadujące szafki. Taka lekkomyślność nie tylko zaburza estetykę wnętrza, ale także może utrudniać korzystanie z kuchni na co dzień. Aby uniknąć tego problemu, należy dokładnie zaplanować rozmieszczenie mebli i uwzględnić potrzebną przestrzeń na swobodnie opadające zasłony. W takiej sytuacji korzystanie ze zlewu wymaga sięgania, co, choć może wydawać się niewielką niedogodnością, może prowadzić do zmęczenia pleców i szyi podczas dłuższego użytkowania. Dlatego zlew powinien być umiejscowiony bliżej przedniej krawędzi blatu, co zapewni większy komfort w codziennym użytkowaniu. Innym poważnym błędem jest ustawienie piekarnika blisko okna, zwłaszcza jeśli w oknach znajdują się firanki lub tiul sięgająca do podłogi. Takie rozwiązanie jest nie tylko niepraktyczne, ale także potencjalnie niebezpieczne, gdyż zasłony mogą łatwo się zapalić. Dobrze zaplanowane rozmieszczenie sprzętu kuchennego jest kluczowe dla bezpieczeństwa i wygody, ponieważ ciepło i tłuszcz z piekarnika mogą dość szybko plamić i niszczyć tkaniny. Niezbędne jest uwzględnienie szerokości ościeżnicy, szczególnie gdy kuchnia znajduje się blisko drzwi. W przeciwnym razie, gdy meble kuchenne będą zbyt blisko, może być konieczne wycięcie listwy, aby dopasować ją do mebli, co wpływa na estetykę i wykończenie wnętrza. Dobrze przemyślane rozmieszczenie elementów kuchni w stosunku do drzwi pomoże uniknąć takich problemów i zapewni harmonijny wygląd oraz wygodę użytkowania. Jeśli zabudowa kuchenna jest zaplanowana w pobliżu ściany z oknem czy grzejnikiem, a podczas projektowania nie uwzględni się szerokość grzejnika ani parapetu, mogą wystąpić poważne problemy. Drzwi lub szuflady najbliżej okna mogą uderzać w grzejnik lub parapet, a nawet całkowicie zablokować ich otwieranie. Często zdarza się, że projektanci zapominają o tych szczegółach, zwłaszcza gdy grzejniki nie są jeszcze zamontowane lub parapety są dopiero w trakcie instalacji. To może prowadzić do nieprzyjemnych niespodzianek, które ujawniają się dopiero po zakończeniu montażu. Nawet gdy grzejniki są już zainstalowane i wystają ze ściany, istnieje ryzyko, że zapomni się ich obecności. Dlatego tak ważne jest, aby dokładnie przemyśleć i uwzględnić wszystkie elementy w projekcie kuchni, aby uniknąć późniejszych problemów z funkcjonalnością i komfortem użytkowania. Zasłanianie części okna wysoką szafką kuchenną lub lodówką to poważny błąd, który wpływa na ilość naturalnego światła wpadającego do mieszkania. Taki układ sprawia, że wnętrze staje się ciemniejsze, a dodatkowo utrudnia otwieranie okien. Ważne jest, aby przy planowaniu kuchni brać pod uwagę zarówno funkcjonalność, jak i oświetlenie naturalne, aby stworzyć przestrzeń, która będzie komfortowa i przyjemna. Powinno to być odpowiednio duże miejsce, które będzie wolne od drobnego sprzętu AGD oraz innych przyborów kuchennych. Ważne jest, aby blacha nie wystawała poza krawędź blatu, ponieważ istnieje ryzyko przypadkowego dotknięcia, poparzenia się lub upuszczenia jej. Odpowiednie zaplanowanie takiej przestrzeni zwiększa bezpieczeństwo użytkowania kuchni. Korzystanie z kuchni z takimi szafkami górnymi staje się bardzo niewygodne. Aby zapewnić pełne otwieranie takich fasad, należy pozostawić wystarczająco dużo miejsca, czy nie umieszczać takie szafki pod sufitem, albo nie projektować kuchni sięgającej do samego sufitu. Dzięki temu użytkownicy zyskają łatwy dostęp do korzystania z takiej szafy. Może się zdarzyć, że otwierane drzwiczki uderzą w inne elementy, np. lodówkę. Otwieranie szafek powinno być wygodne i płynne, aby nie trzeba było omijać otwartych drzwi, unikać zderzeń klamek oraz zapewnić pewne otwieranie szafek. Aby to osiągnąć, warto dokładnie przeanalizować projekt kuchni i wyobrazić sobie jej użytkowanie, wyobrażając otwieranie wszystkich drzwiczek w różnych kierunkach jednocześnie. Tego rodzaju eksperyment myślowy może pomóc w wykryciu potencjalnych problemów i usprawnieniu projektu kuchni. Aby skrócić czas remontu lub szybciej dokonać zakupu w niższej cenie, niektórzy klienci decydują się na wcześniejsze zamówienie blatu. Niektórzy dostawcy, obawiając się utraty klienta, zgadzają się na takie zamówienia, mimo że nie powinni tego robić. Blaty kuchenne są bowiem wykonywane na podstawie rzeczywistych wymiarów zamontowanych szafek. Dlatego istotne jest, aby dokonać pomiarów po ich instalacji. Chociaż produkcja i dostawa blatów, zwłaszcza kompaktowych lub z wbudowaną płytą indukcyjną, może zająć sporo czasu, warto poczekać na montaż szafek, a dopiero potem złożyć zamówienie na blat. Taki krok zapewni, że blat będzie idealnie dopasowany do kuchni, co znacznie poprawi funkcjonalność i estetykę całego wnętrza. Chęć posiadania baru w kuchni jest zrozumiała. Jednak jeśli brakuje wystarczającej przestrzeni, a korzystanie z niego staje się niewygodne, może to tylko zagracać wnętrze. Nikt nie będzie czołgał się ani wciskał się w trudno dostępne miejsce, szczególnie osoby zmęczone po pracy czy w ciągu dnia. Ważne jest, aby zaprojektować przestrzeń w taki sposób, aby była funkcjonalna i komfortowa w użytkowaniu. Jeśli brak miejsca uniemożliwia swobodne korzystanie z baru, lepiej zrezygnować z tego pomysłu na rzecz bardziej praktycznych rozwiązań, które zwiększą wygodę w codziennym użytkowaniu kuchni. Za niska bateria w kuchni utrudnia mycie dużych naczyń, garnków, blach do pieczenia czy napełnianie wazonów na świeże kwiaty. Z drugiej strony zbyt wysoki kran może opierać się o górne szafki, blokując wylewkę. Wysokie baterie były pierwotnie projektowane z myślą o montażu na wyspach kuchennych, a ich wynalezienie sięga czasów kuchni profesjonalnych. Dlatego ważne jest, aby przy wyborze baterii uwzględnić zarówno wysokość, jak i funkcjonalność. Utrudnia swobodne poruszanie jednym łokciem, a także sprawia, że plamy łatwo wpadają na ścianę.
Dodatkowo z jednej strony nie będzie miejsca na postawienie żadnych akcesoriów. W takiej sytuacji konieczne jest zastosowanie wcięcia. Ponadto błędem byłoby umieszczenie oświetlenia miejsca pracy na dalszej krawędzi górnych szafek kuchennych przy ścianie. Lepiej jest zamontować oświetlenie bliżej przestrzeni roboczej, aby zapewnić lepszą widoczność podczas przygotowania posiłków. Bliżej środka lub fasad powierzchnia robocza będzie oświetlona bardziej równomiernie, eliminując zbędne cienie powstające od urządzeń i produktów. Błędem estetycznym byłoby nieprzemyślanie wystroju otwartych boków szafy. Kolor korpusu szafy może się różnić od koloru fasad, a elementy mocujące mogą być widoczne. Lepiej ozdobić końce fasadami lub innymi elementami. Czasami włączniki podświetlenia umieszczają w miejscach oddalonych od kuchni lub poza nią, co jest niewygodne. Najlepszą lokalizacją takiego wyłącznika jest umiejscowienie go nad powierzchnią roboczą w tej samej grupie co gniazdka, w obszarze najczęstszej aktywności, zwykle pomiędzy zlewem a kuchenką lub na fartuchu na początku strefy roboczej. Można również zastosować włącznik bezpośrednio na oświetleniu lub poprosić producentów mebli o zamontowanie niepozornego przycisku w szafce kuchennej. Obecnie dostępne są również płaskie włączniki wrażliwe na dotyk, które zajmują niewiele miejsca i są łatwe w obsłudze. Wysokość płyty indukcyjnej często przekracza wysokość płyty elektrycznej, co wpływa na zajmowaną przestrzeń w module. Projektanci kuchni powinni to uwzględnić przy projektowaniu szafek i szuflad pod płytą. Jeśli zostanie to pominięte, projektant może błędnie obliczyć wysokość, co prowadzi do konieczności przebudowy szafki, zwłaszcza jeśli ma ona szuflady. Problem ten staje się szczególnie widoczny w najmniej odpowiednim momencie, po złożeniu kuchni i zamontowaniu blatu. Wesprzyj ten film lajkiem i zasubskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Do następnego filmu.